Cześć wszystkim! Za chwilę pokażę Wam, jakie fajne rzeczy można zobaczyć i spotkać w Parku Natury i Kultury w Krzeszowie przy budynku CBK-u. A już dziś zapraszam Was na sobotę, na godzinę 18 właśnie do tego parku. Artysta, który już przyleciał ze Stanów Zjednoczonych, jest w Polsce, będzie u nas w sobotę właśnie o godzinie 18. Daryl Stroud's Band. Będzie blues, będzie R&B, będzie soul, będzie świetna zabawa. Dajcie znać znajomym, przyjeżdżajcie na koncert. A teraz zobaczcie, co tutaj u nas dzieje się w parku. Jest świeża woda, spadł deszczyk, jest rześko. Czas się po prostu przekąpać z dzieciaczkami. Mamusia już się zainstalowała, a maluchy za nią. Pozdrawiamy z Krzeszowa, z Parku Natury i Kultury, z naszego oczka wodnego. Świeżo po opadach woda trochę mętna, ale już za pół godziny się wykrystalizuje. Miłego dnia. Bawcie się dobrze.